Z inicjatywy ministra został też powołany specjalny program Mistrz Tradycji. To jest taki program stypendialny dla mistrzów, często wydawałoby się już wymierających tradycji. Chcemy, żeby one jednak żyły i którzy w ramach takiego programu stypendialnego przekazują swoje umiejętności młodym, młodszym, żeby po prostu pewna tradycja nie zamarła. W roku 20 wsparcie, w tym roku wsparcie otrzymało 57 takich mistrzów. Depozytariusze oraz badacze tradycji mogą też uzyskać wsparcie państwa w ramach programu Kultura Ludowa i Tradycyjna. To jest taki program, mamy 30 parę takich programów grantowych w ministerstwie. To jest jeden z najbardziej tradycyjnych, można powiedzieć, sędziwych programów, właśnie Kultura Ludowa i Tradycyjna, regularnie realizowany co roku. Na przykład w roku 2020 przyznaliśmy 195 dotacji na łączną kwotę blisko 7 milionów złotych w ramach tego programu Kultura Ludowa i Tradycyjna.